Moi drodzy, pełen dynamiki misyjnej, a tym samym przekonania, że misje są sprawą wiary, święty Jan Paweł drugi w encyklice noszącej tytuł Misja Odkupiciela, Redemptoris Missio, pisał, że kiedy patrzymy na świat kończącego się dwudziestego wieku, widzimy niezmierzone horyzonty misji. I dodaje za świętym Pawłem: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. To przesłanie gromadzi nas dziś na mszy świętej, aby modlić się w intencjach księdza kanonika Zygmunta Kwiecińskiego, waszego proboszcza, który kierowany łaską wiary na nowo podejmuje posługę misyjną w Kazachstanie w archidiecezji Astany. W odpowiedzi na jego prośbę, ubogaconą łzami dorosłego i dobrego kapłana, nie dałem pozytywnej odpowiedzi. Decyzja nie była łatwa i prosiłem zarówno księdza kanonika, jak i arcybiskupa Tomasza Petę, aby modlili się i omodlili moją przyszłą de- decyzję. Dlatego dziś w waszej wspólnocie parafialnej w Piekoszowie, na mszy świętej, która jest źródłem wszelkiej dynamiki misyjnej, nie żegnamy, ale posyłamy księdza Zygmunta jako misjonarza z darem dobrej nowiny do ogromnego kraju, pełnego stepów i łagrów, ale i wielkiego oczekiwania na głosiciela Ewangelii. Wszyscy, <clears throat> moi drodzy, jak tu jesteśmy, mamy żyć duchem Jezusa Chrystusa, boskiego misjonarza, bo wszyscy jesteśmy ochrzczeni. A misjonarz nie rodzi się z jakiegoś szczególnego powołania, ale z łaski Chrztu Świętego, z tej dynamiki, jaką Bóg zaszczepia w naszych sercach. Co więcej, posyłając misjonarza, Kościół może odnieść do siebie te słowa z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, że radosnego dawcę Bóg miłuje. Kilkunastoletnia posługa misyjna księdza <clears throat> Zygmunta w Kazachstanie dała dowody jego miłości do ludzi i Kościoła w tym azjatyckim, wielkim kraju. Jednocześnie uczyła go, kim jest kapłan niosący Chrystusa i żyjący miłością boskiego misjonarza. Bo najważniejszym celem ewangelizacji jest przekazanie prawdy, że Bóg w Jezusie kocha każdego człowieka. Że Bóg w Jezusie kocha każdego człowieka. A miłość można czerpać tylko ze źródła, którym jest Bóg, bowiem Bóg w swojej istocie jest miłością. Nie bez powodu już jako metropolita krakowski kardynał Karol Wojtyła, a później jako namiestnik Chrystusowy w dokumencie dla Kościoła w Afryce zatytułowanym Ecclesia in Africa, Kościół w Afryce, napisał, że Boża miłość w Jezusie Chrystusie ramionami krzyża obejmuje wszystkie ludy i narody bez wyjątku. A misja, moi drodzy, zawsze zaczyna się od wyjścia, od opuszczenia swoich bliskich, nawet parafian kochających i szanujących swojego proboszcza. W darze posłania kapłana na misję Kościół Kielecki, jak wspomniałem, nic nie traci. Ubogaca się darem dojrzałej wiary, ponieważ, jak uczył nas Ojciec Święty Jan Paweł drugi, wiara umacnia się tylko wtedy, kiedy jest przekazywana. Dokonuje się to w rodzinie, stąd przynosicie dzieci do chrztu, dokonuje się to w darze Komunii Świętej i bierzmowania. To wy, kochani rodzice, jesteście pierwszymi bohaterami takich wydarzeń ewangelizacyjnych i najlepsi świadkowie wiary. W naszych czasach, kiedy tak wiele jest pogardy dla, do Boga i Jezusa Chrystusa oraz Jego Kościoła, potrzeba odwagi, aby nieść dar miłości tam, gdzie ludzie czekają na Ewangelię. A takich miejsc jest wciąż bardzo wiele. I moi drodzy, jeśli dziś dokonujemy tego posłania, to tylko dlatego, że miesiąc październik jest miesiącem różańca, a żywy różaniec to jest owoc troski o misję, jak to uczyniła w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku dziś już błogosławiona Paulina Jaricot.
Październik to miesiąc misji ze Światowym Dniem Misji, zwanym Niedzielą Misyjną, jaką przeżywaliśmy przez ostatnią niedzielę października. Co więcej, nikt nie ma prawa tym, którzy czekają na Ewangelię, odmawiać im nadziei. Tym bardziej, że rok jubileuszowy dwa tysiące dwudziesty piąty uczy nas, że jesteśmy pielgrzymami nadziei nie tylko dla siebie, ale także dla naszych braci i sióstr, którzy tęsknią za mszą świętą, za Słowem Bożym, za łaską sakramentów świętych. Misyjny obowiązek głoszenia Ewangelii nie został odwołany przez Jezusa Chrystusa. A Jezus wciąż prosi, czasem bardzo dyskretnie, czasem przez lata szepce również i do serc kapłanów. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, jak pisał święty Marek. A nakaz misyjny w Ewangelii świętego Mateusza wybrzmiewa też tym poważnym zadaniem. Uczcie tych, którzy przyjmują Ewangelię, aby byli moimi uczniami. I Pan Jezus zapewnia, ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Dlatego rozumiemy, że tam, gdzie głosi się Słowo Boże, ono zawsze zwiastuje wiosnę duchowej odnowy, nadzieję prawdy i sprawiedliwości, szacunku i miłości. A tych wartości, moi, moi drodzy, na świecie brakuje. Wiedzą to obecni tu misjonarze i powiem może przez brak pokory, że ten świat nie tyle znam doskonale, ale go mam ciągle przed oczyma. Jako chrześcijanie żyjemy duchem ofiary, bo przecież modlimy się wzajemnie za siebie, a w dziełach miłosierdzia, czasami tak niewielkimi jak ewangeliczny kubek wody, dajemy dowody, że nikt nie jest, jest nam obojętny. A dziś pandemia obojętności, znieczulenia naprawdę zatacza kręgi i są już specjaliści, anestezjolodzy cywilizacyjni, którzy chcą człowieka zobojętnić na prawdę, dobro, na Ewangelię, na miłość.
A nawet wręcz wszczepiają jakiś jad złośliwości. A misjonarze szczególnie dają dowody tej odwagi i miłości, czego wzorem był święty Paweł Apostoł Narodów, jak słyszeliśmy to w jego wspomnieniach i wynurzeniach, które wybrzmiały w pierwszym czytaniu z listu do Rzymian. Tyle się wycierpiał, tyle przeżył, ale był wdzięczny Panu Bogu za łaskę nawrócenia i do końca, wtedy, kiedy musiał położyć w Rzymie jako obywatel cesarstwa swoją głowę pod katowski miecz. Misjonarz, jak Jezus, musi być w drodze. Jest jak dobry pasterz, który nie lęka się drapieżnych wilków nowoczesnej kultury i obyczajów. Nie lęka się współczesnych Herodów, którzy, których dziś nie brakuje na świecie, również w Polsce i w Kazachstanie. Nie dzieli, ale jednoczy. Wychodzi naprzeciw i zaprasza. I zaprasza słowami Jezusa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Przyjdźcie do źródła prawdy i miłości, jakim jest boskie serce Pana Jezusa. Moi drodzy, pozostaję pod wrażeniem tych słów Ojca Świętego Franciszka z encykliki noszącej tytuł Umiłował nas. Kiedy do tych słów z Ewangelii Świętego Mateusza z jedenastego rozdziału Ojciec Święty dodaje taki niewielki komentarz, abyśmy w tej miłości, której uczymy się Jezusa, rozkochali świat. Rozkochać świat w tej prawdziwej miłości, która nie uwodzi i nie zwodzi, która nie zmienia natury człowieka, która go nie przytłacza, która nie odbiera mu nadziei, ale która potrafi pięknie kochać. Aby być autentycznym uczniem Jezusa Chrystusa i misjonarzem, tę sposobność i okazję ma każdy ochrzczony, a szczególnie misjonarz musi oddać Jezusowi swoje serce, aby kochać tak jak On, dać Mu swoje oczy, aby widzieć potrzeby bliźnich, dać Mu swoje nogi, aby szły do potrzebujących, dać Mu swoje ręce niekiedy spracowane do krwi, aby dzieliły się z bliskimi. Księże kanoniku Zygmuncie, po pierwszej pracy misyjnej Na nowo zabiło Twoje serce do misji, które zaprasza Cię, abyś na nowo wyjechał do Kazachstanu, aby tam pracować wśród tych, których poznałeś przed laty. Ale to serce Twoje zostawiło tak wiele śladów w tutejszej parafii. Nie tylko w odnowionych budynkach, nowej plebanii, ale przede wszystkim tym, że potrafiłeś kochać swoich parafian, współpracować z siostrami zakonnymi i księżmi wikariuszami oraz księżmi w dekanacie. Dla jednych byłeś proboszczem, a dla drugich dobrym dziekanem przez wiele lat. Niech na nowej drodze posługi przypomną Ci się lata pracy <clears throat> zorganizowanej przez Ciebie parafii pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy w Kazachstanie. Niech Ci się przypomni czas bycia rektorem w Karagandzie, a także ten czas, kiedy byłeś proboszczem Najświętszej Marii Panny Niepokalanej w Astanie. Posyłając Cię, księże kanoniku, nie żegnamy Cię, ponieważ zachowasz swoje mieszkanie na zbudowanej przez Ciebie plebanii. Dołączysz do grona naszych misjonarzy pracujących w Peru, Brazylii, na Jamajce i Wybrzeżu Kości Słoniowej. Niech Twój trud duszpasterski w Piekoszowie podejmie jako proboszcz ksiądz kanonik Wojciech Skorupa, który był Twoim następcą w Kokszetawie. I zostawiliście tam piękne uroku dzieło, już też odnowionego po dwudziestu pięciu latach Kościoła. Niech Maryja, Matka Miłosierdzia oraz święci patronowie misji, a szczególnie apostoł Kazachstanu, błogosławiony Władysław Bukowiński, wypraszają Ci Boże błogosławieństwo i życzliwość ludzi w posłudze misjonarskiej. My jako diecezjanie otaczamy Cię modlitwą, abyś nigdy nie pozostał samotny. Przed laty, o co nie podejrzewałem jednego z wybitnych teologów z diecezji katowickiej, który powiedział: jeśli by posłany przez Kościół misjonarz poczuł się kiedykolwiek samotny, to my nie jesteśmy Kościołem. Moi drodzy, nie możemy zawieść żadnego z naszych misjonarzy. I księdza Zygmunta, jak również i księdza Filipa Korbana, który przygotowuje się w Centrum Formacji Misyjnej do posłania w dalekim Peru. Niech modlitwa różańcowa, tak ukochana w Piekoszowie, Będzie dla Ciebie najlepszym darem i zapłatą za Twoją cierpliwość, miłość i niech będzie wyrazem naszej wdzięczności. Amen.